Często pan gra w konkursy Echa?
Bardzo łaskachami w każdym.
Dlatego, że bardzo lubię Echo Dnia i przyszedłem dziś po główną nagrodę dnia dzisiejszego.
Mhm. Życzę tego panu.
Dziękuję.
A pani?
Ja przyszłam, bo czytam Echo i też kupony wrzuciłam.
Pan pierwszy czy drugi raz na losowaniu?
Ja?
No.
Ja chyba ze czwarty raz, tylko nie. Ale na te losowanie to było pierwszy raz.
Z ciekawości przyszliście popatrzeć, czy ta nadzieja na nagrodę jest.
No ja po prostu chciałem zobaczyć, jak to się odbyło technicznie. Przy takiej dużej ilości listów, czy są równe szanse, wszyscy trzymają się przykładowo.
W dzisiejszym losowaniu mamy nagrody konkretne, duże, ciężkie. Tym razem będziemy losować dwie kuchenki, kuchenki takie zwykłe do gotowania, trzy kuchenki mikrofalowe, dwie chłodziarko-zamrażarki, dwie pralki, 15 sztuk czajników, 3 tostery i 3 opiekacze. Chciałabym ze dwie osoby może z Państwa poprosić, żebyście Państwo jeszcze może Tak, żeby nie było, że to my tutaj ułożyliśmy sobie te karty.
przemieszali.
Proszę zobaczyć, jaka to ciężka fizyczna praca.
To jest lekka, lekka.
Sobie usiąść, bo to trochę tak, wiesz, tak, proszę bardzo. No ciężkie, ciężkie, tego jest po prostu bardzo dużo. Monika będzie się rzucać w tą stertę i poprosimy teraz o wylosowanie dwóch kopert, dwie kuchenki. Ważne jest, żeby były wszystkie spełnione wymogi regulaminowe. Będziemy to sprawdzać po otwarciu kopert.
Ciężkie. Lekko lepiej nie marudź. Ile, Aniu?
Dwie sztuki. Minimum 12 następujących po sobie kuponów musi być i sprawdzamy. I musi być jeden kupon, minimum jeden kupon z podpisem pod oświadczeniami i wszystkie z wypełnionymi danymi.
Jeszcze data urodzenia musi być. Tak, data urodzenia. Jestem ciekawy, kto taki mądry był, datę urodzenia wpisywać.
I teraz tak, jest to pani Jadwiga Nowak, Kielce. Kuchenka, to jest pierwsza kuchenka.
No,
12. Wszystkie kupony są wypełnione, 12 sztuk. Pani Marianna Napora, Radom.
To jest kuchenka to dla pani, no.
Kuchenka. Teraz trzy kuchenki mikrofalowe.
Ja tak, wie pani, o, ze środka jest pani. Tam, z wierzchu.
A jak nie, to my wyręczymy.
9, 10, 11, 12 sztuk jest. Stalowa Wola i pan Andrzej, wydaje mi się, że Sałęga. Sałęga, tak. Zgadza się pani Michalina Porzucek, Masłów. W tą stronę idzie tak raz, 2, 7, 11, 12. Zgadza się, podpisy są. Rafał Kołodziejczyk, Kielce. To już jakby na dzisiaj to tyle nagród.